Zabawki z drugiego rozdziału Poppy są zabawne, czasem straszne, a czasem urocze. No cóż, jak wiadomo, ci z pozoru niewinni mogą okazać się najgroźniejsi. Ale kim tak naprawdę są? Przekonajmy się. By the way, jeśli chcesz się przekonać na własną rękę o naturze nowych zabawek, weź udział w konkursie na drugi rozdział Poppy, pierwsza linijka opisu tego materiału. Skracając jak tylko mogę początek historii zabawek, wyjaśnię wam, czym tak naprawdę są. A mianowicie wszystkie zabawki w fabryce Poppy Playtime są efektem eksperymentów, których pomysłodawcą i fundatorem jest Elliot Ludwig. W przeszłości przeżył on straszną tragedię, w której to stracił swoją rodzinę. Jednak fart, a może też nie fart chciał, że udało mu się dołączyć do sekty, z której dowiedział się, jak mógłby przywrócić swoich bliskich do życia. Odkrył on niesamowite właściwości kwiatka poppy, znanego jako mak lekarski. W legendach mówiono, że ten kwiat może przywracać do życia i cóż, okazało się to prawdą. Kwiat ten w połączeniu z innymi substancjami potrafi przywrócić człowieka do życia. Ciało człowieka po śmierci nie jest zdatne, aby funkcjonować z powodu obumarcia wszystkich organów, starzenia się itd. Dlatego też wymyślono, aby ożywić ich w ciałach zabawek, które są bardziej trwałe. I tak z pomocą naukowców zaczęto eksperymenty. Pierw na szczurach, a potem na ludziach, w tym nawet na dzieciach. W ich efekcie powstały nasze koszmarne zabawki. A zaczynamy od miniaturowych wersji Huggy'ego Wuggy'ego, znanych również jako Huggy Buddies, czyli kumpli Huggy'ego. Stworzone one zostały, aby testować dziecięcy refleks. Niegdyś przyczepione były do sznurków w formie zabezpieczenia, aby przypadkiem nie skrzywdziły testowanego dziecka. Jednak kiedy to my natykamy się na nich w grze, zabezpieczenia zostają usunięte przez Mommy Long Legs. Możemy również zauważyć, że występują w różnych kolorach, a do tego wydają zabawne dźwięki, trochę przypominające kosiarkę. Sami zobaczcie. A co straszne, kumple Huggy'ego zostały zmuszone do tego, aby nas atakować. Dlaczego tak sądzę? Cóż, w momencie kiedy wygramy grę i opuścimy pomieszczenie, słychać ich piski i krzyki, wynikające z faktu, że Mommy Long Legs postanowiła ich zabić za to, że nie udało im się nas załatwić. Fakt ten potwierdza późniejsza możliwość znalezienia ich ciał pokrytych pajęczą siecią, pochodzącą z odwłoku Mami, no i fakt też, że leżą trupem, a przed chwilą żyły.
Kissy Missy. Z oficjalnego opisu przedstawionego przez twórców Poppy wiemy, iż jest ona lepszą połówką Huggy'ego Wuggy'ego. Stąd też istnieje dużo teorii, iż mogą być parą. Chociaż nie jest to pewne, ale za to pewnym jest to, że Huggy'emu Wuggy'emu się Kissy Missy podoba. Wiemy też, że głównym celem przy tworzeniu Huggy'ego było, aby ten tulił dzieci, natomiast misją Kissy Missy jest, aby całować dzieci. Na przykład na dobranoc, więc nie wyobrażajcie sobie za dużo, widzowie. Przechodzimy teraz do naszej tytułowej Poppy, która sama przedstawia się jako prawdziwa dziewczyna. Wiemy, iż Poppy to najstarsza znana zabawka firmy Playtime Co. Lalka została stworzona z możliwością rozmowy z dzieckiem, co było rewolucyjną technologią jak na lata 50., w których powstała. Poppy jako najstarsza zabawka jest świadoma wszystkiego, co się wydarzyło w fabryce, a popularna teoria mówi, iż jest córką Elliota Ludwiga, fundatora, który stracił swoją żonę i córkę w wypadku. Jednak to nie zostało jeszcze potwierdzone. Pewne za to jest to, że Poppy finalnie postanawia zatrzymać nas w fabryce, ponieważ stwierdza, iż możemy okazać się idealni w walce z prototypem i potrzebuje nas, aby powstrzymać eksperyment 1006. Przynajmniej tak głosi najpopularniejsza wersja. A wy jak sądzicie? Dajcie znać w komentarzu. Nasza mamuśka Mommy Long Legs jest eksperymentem numer 1222. Jej prawdziwe imię brzmi Marie Payne. Z dokumentów naukowców dowiadujemy się, że już od początków Mami była wrogo nastawiona do pracowników fabryki, ale zachowywała się jak prawdziwa mamuśka. Była opiekuńcza i traktowała wszystkie dzieci jak swoje własne. Dlatego też była wściekła, że jej kochane dzieciaczki muszą cierpieć w eksperymentach prowadzonych przez naukowców. Ludzie, którzy zostali przemienieni w zabawki, nie zawsze mieli swoje wspomnienia z poprzedniego życia. Przynajmniej nie wszystkie. Okazuje się jednak, że Mami pamiętała proces swojej transformacji w zabawkę i była wściekła na fabrykę za to, że to zrobili, a teraz czynią to dzieciom, którym się opiekuje. Swoją drogą wyjaśnia to, dlaczego Mami chce nas zabić. Nadal nie rozumiecie? Cóż, nasz główny bohater, my w grze, jesteśmy byłym pracownikiem fabryki, a ona ich wszystkich równo nienawidziła. Stąd też taka złość skierowana w naszą stronę. Mamy też w fabryce wiele zabawek, o których nie za dużo wiadomo, ale trochę wiadomo, także i je przedstawimy. Na początek dinozaur Bron. Dokładniej jest to Brontozaur, stąd też jego imię Bron. O samej postaci nie za wiele wiadomo, jednak twórcy podali, iż jest on pracowity i całkowicie oddany celom, które sobie wyznaczył. Między innymi jednym z takich, można powiedzieć, jego celi było pójście na dietę I jedzenie codziennie tylko 4000 kalorii, co jak na brontozaura jest mało. Co ciekawe, podano też, że Bron lubi żarty o dinozaurach. Znacie może jakiś fajny? Napiszcie go w komentarzu. Kwiatek Daisy jest według mnie bardzo podejrzaną zabawką. Wiemy, że koleguje się on z Pug-a-Pillarem, czyli tą gąsienicą, oraz został porzucony przez firmę Playtime Co. Historia ta jest dosyć smutna i wygląda następująco. Daisy miał pełnić rolę marionetki, ale fabryka uznała go za zbyt przerażającego dla dzieci, dlatego też postanowiono o nim zapomnieć i zająć się innymi zabawkami. Bardziej pozytywną historię ma Boogie Bot. Jest to mega słodki robot, który został stworzony, aby być jednocześnie zabawnym, delikatnym i uroczym, tak aby skraść serca publiczności, ponieważ jego głównym zadaniem był taniec. Jest on jednym z pierwszych zabawkowych dzieł fabryki, które osiągnęło sukces oraz popularność wśród dzieci. Dalej z trochę gorszą popularnością mamy Bunzo Bunny, który uwielbia muzykę oraz imprezy urodzinowe. Niestety na temat tej postaci nie wiemy za dużo, a szkoda, ponieważ tak jak mini Huggy Wuggy został zabity przez Mami za to, że nie udało mu się nas załatwić. Dalej mamy serię koto zabawek. Mamy tutaj Candy Cata. Jest to kotek stworzony z myślą o jedzeniu słodyczy. Na podstawie cyfrowej taśmy kolekcjonerskiej potwierdzono, że Candy Cat jest kobietą, natomiast drugi kotek to jest Catbee, czyli jak nazwa wskazuje pszczółko kotek. Swoją drogą jest to moja ulubiona zabawka, jedna z ulubionych, a jaka jest wasza, piszcie na dole w komentarzach. W tym wypadku również jest to kobieta, o zabawce dużo nie wiemy, jednak widzieliśmy na sekretnych kamerach z fabryki, jak zostaje zabita, a jej ciało zostaje porwane najprawdopodobniej przez eksperyment 1006 prototyp. Na naszej liście oczywiście mamy jeszcze gąsienicę PJ'a, który jest mega uroczy. Ogólnie postać ta, mimo iż nie dała rady nas załatwić, to nie została zabita przez Mami, ponieważ ta zapewne była zbyt zajęta gonieniem nas, które skończyło się jej śmiercią, więc tak za bardzo nie miała kiedy go zabić, także prawdopodobnie o gąsienicy jeszcze kiedyś usłyszymy, bo obecnie za dużo o nim nie wiemy. A po więcej zostaw suba.